Z Berlina witają Państwa Karol Wyrzykowski. Zapraszamy na mecz Greków ze Szwajcarami. To jest mecz grupy B. Mecz w grupie śmierci, bo tutaj w tej grupie grają Francuzi i Anglicy. Jednak Grecy pokazali w eliminacjach, że są mocni, ale na Szwajcarii pokazali w eliminacjach, że mają bardzo mocną obronę. Przypominam, że Szwajcaria straciła tylko jedną bramkę w tym dwumeczu z Polską. To był mecz w Poznaniu, tak to był mecz w Bernie, w St. Gallen, gdzie padł remis 1-1, a tak to Szwajcaria wygrała z nami 2-0 i zremisowała 1-1. I zremisowała także z Niemcami 4-4, jednak tam klasa Niemców w ofensywie i jednak Szwajcarzy się przyczynili do tego, że nas na tym Euro zabrakło. Natomiast Grecy moim zdaniem są minimalnymi faworytami w tym meczu, dlatego że Grecy pokazali na mundialu, że potrafią grać, pokazali także, że umią grać na igrzyskach FIFA rok temu w Tokio. W październikowym igrzyskach w Tokio. Ciekawe, jak Grecy się zaprezentują na tych mistrzostwach. O, przypominam, że Grecja doszła do ćwierćfinału na ostatnim mundialu. Teraz chcą wyjść z grupy, chcą przebić chociaż wyeliminować albo Francuzów, albo Anglików. Może Szwajcarzy też się włączą w walkę o awans do ćwierćfinału. To będzie ciekawy pojedynek Greków ze Szwajcarami. Zapraszam serdecznie. Na bramce Vlachomidos, w obronie Giannoulis, w pomocy Masouras, obok niego Bakasetas i w ataku Christos Tzolis. My tutaj Szwajcarów podopiecznik Ricardo Zakari, na bramce Omlin, w obronie Manuel Akanji, obok niego Ricardo Rodriguez, w pomocy Xherdan Xhaka i w ataku napastnik St. Gallen jest Itten. Oczywiście Grecja to ma prowadzone przez trenera Makaronsa, teren Makarons. <coughs> Georgi Makarons prowadzi ten zespół.
No ale zapraszam na ten mecz w Berlinie, mecz grupy B. To będzie ciekawy pojedynek. Grecja wierzy, Grecja ma tą doping, Grecja wierzy bardzo dzisiejsze zwycięstwo, to jest ich piekielnie ważny mecz. Przypominam, że Grecja nie grała udziału na mistrzostwach normalnych. Przez 8 lat nie umieli nigdy się awansować w normalnej piłce nożnej, więc to jest takie jedyne pocieszenie dla nich w kontekście futbolu. Więc oni bardzo liczą na swoją reprezentację w Volta Football, by zaszła jak najdalej i trzymają na nich bardzo kciuki, więc to będzie dla nich bardzo ważny mecz. Dla Szwajcarów także. Zapraszam serdecznie. Berlin. Hala Berlin to jest jedyny mecz, który się odbędzie tak praktycznie na takiej hali sportowej. Tam gdzie się gra też koszykówkę, ale jednak głównie na halę Volta się jest przekierowany właśnie ten obiekt w Berlinie. To jest stadion Lanxess Stadium w Berlinie. Zapraszam serdecznie. Na tym stadionie Polska przegrała z Niemcami, ale też wygrała w eliminacjach do mundialu. Polska grała na tych obiekcie dwa razy, Szwajcaria na tym obiekcie też grała dwa razy. Uwaga, Xhaka! Tziolis. Natomiast Grecja po raz pierwszy na tym obiekcie ma okazję zagrać. Bakasetas. Masuras. Podanie do Tzolisa. Bakasetas. Giannoulis, szansa, Giannoulis, szansa, Giannoulis, Giannoulis! Giannoulis! On to strzelił! I on sprawia, że Grecja obejmuje prowadzenie w tym meczu ze Szwajcarami. 1-0 prowadzą zespół z Bałkanów. Grecy na prowadzeniu. Dimitris Giannoulis to jest gracz AEK Ateny. <coughs> Wicemistrz Grecji. Wicemistrz Grecji. Volta Football i w prawdziwej piłce nożnej 11 na 1, 11 na 11. Podwójny mistrz Grecji. Tak można to ująć. Vlachomidos to doświadczony bramkarz Benfiki Lizbona. 24-latek, młody bramkarz, który na pewno jest takim sporym talentem, jeśli chodzi o grecki futbol i prawdopodobnie ma zmienić klub, ma być tą klubem, ma być FC Barcelona, więc prawdopodobnie to przejdzie do Barcelony. Vlachomidos, jego umiejętności są bramkarskie, są naprawdę bardzo dobre, jednak też inne kluby od niego walczą, bo to jest naprawdę doświadczony bramkarz. Najgorszy jego mecz to był mecz według mnie z Bayernem Monachium, kiedy stracił 4 bramki, to był najsłabszy mecz w jego wykonaniu, a z Barceloną jak ładnie bronił właśnie przeciwko Barcelonie, kiedy pokonali ich 3-0 Barcelonę właśnie dzięki Vlachomidasowi właśnie, dzięki interwencjom Benfica wygrała wtedy z Barceloną. Masuras, Giannoulis, Rodriguez do Itena, Iten to zawodnik Saidana, Iten, Iten, Iten! On to wyrównuje i mamy remis tutaj w Berlinie.
Christian Itten, 22. Cedric Itten to jest ten zawodnik z Senegalem, który nie pierwszy raz pokazuje, jakiej jest formie. Bakasetas, Tziolis, może będzie znowu prowadzenie Greków. Mamy remis, mecz naprawdę się nam zaostrza. Remis może spowodować to, że oba zespoły ruszą do naprawdę szaleńczego ataku w drugiej połowie. Jak będzie remis do przerwy, może być bardzo ciekawa druga połowa. Przypominam, że nikt jeszcze nie było remisu w tych dwóch meczach, ani w meczu. I takie dobitkę to musi być gol Masouras, jest 2-1. Tak jest. A więc raczej remisu nie będzie. Chociaż czy Szwajcaria odpowie na tą bramkę Masarusa? Georgios Masouras. <coughs> Gracz PAOK Saloniki. Tych trzech zawodników gra w lidze greckiej. Jeden gra w lidze portugalskiej, a jeden gra w lidze niemieckiej. Tziolis, teraz biegnie Tziolis. Tziolis jeszcze czasem na 3-1. Tziolis, może będzie dobitka, ależ jednak tutaj strzela tego. Ale Szaka kontruje, Szaka może będzie remis, Szaka broni to Odysseas, Szaka, Szaka, jednak pokonuje Vlachomitosa. Mamy remis znowu tutaj w Berlinie. Piekielnie znakomita atmosfera, aż 200 kibiców ze Szwajcarii przyjechało tutaj do Berlina. Przepraszam, 250. Jednak greckich kibiców jest tutaj ponad 100, więc atmosfera jest tutaj bardzo gorąca. Bakasetas może będzie 3-2. Tziolis, zrobią to Grecy. I gol! I gol! Jest 3-2! Zrobili to jeszcze w pierwszej połowie. Co to za połowa? Nie spodziewałem się, że potrafią jeszcze tutaj wyjść, ale jest gol! Jest 3-2 dla Grecji! Odpowiedzieli to jeszcze przed przerwą. Koniec pierwszej połowy tutaj w Berlinie. Naprawdę mecz jest emocjonujący. Zapraszam za kilka chwil tutaj do Berlina. 3-2 Grecja, Szwajcaria. 3-minutowa przerwa, 5-minutowa przerwa minęła. Już tutaj za chwilkę będzie 5 minut, za chwilkę wejdą znowu na halę w Berlinie obydwa zespoły. Jak na razie Grecja zasłużenie prowadzi. Mimo że stracili bramkę dosłownie na 10 sekund przed końcem, Grecy tu potrafili te 7 tam 8 sekund strzelić naprawdę solidną akcję i w tej ostatniej sekundzie takie ładne podanie, drugie podanie i ten jeden strzał Giannulisa.
który dał prowadzenie Grekom na 3-2. Jednak Grecja moim zdaniem lepiej gra, bo 3 razy wyszła na prowadzenie, ale 2 razy tylko straciła prowadzenie. Ciągle nie ma remisu do przerwy. Jednak, bo nie było w meczu tych dwóch, mecz Włochy Irlandia i nie było także meczu otwarcia też remisu do przerwy, bo i Szkocja prowadziła do przerwy z Włochami i Belgia 1-0 prowadziła do przerwy i Grecja prowadzi też jedną bramką teraz ze Szwajcarią. <clears throat> Zobaczymy, co będzie w drugiej połowie. Zapraszamy do Berlina. Już tutaj wrócili z Szaka, tutaj na pewno trener Ricardo Zakaria będzie chciał robić taktykę. To jest taki no ekspert wręcz od takich właśnie schematów gry w obronie, jednak w tym meczu po prostu ta gra w obronie jest nieistotna. W tej grze się nie liczy i obrona zbytnio nie liczy się, liczy tylko atak. To jest naprawdę bardzo ofensywny mecz w obu zespołach. Jednak dzisiaj Ricardo Zakaria ustawił jednak bardziej defensywną grę, ale jednak ofensywną. Tutaj widać, że ciężko jest to tutaykolwiek zrobić, jednak będzie tutaj remis. Rodriguez dla Tominos jednak lepszy. Giannoulis poda, Giannoulis do Masurusa, Masurus, Omlin. <clears throat> I ten Makarones zablokowany strzał Rodrigueza, Tziolis to interweniuje. I ten Omlin, Cedric Itten, Rodriguez, Ricardo Rodriguez. Był zawodnik Wolfsburga, wiemy, że w 2015, w sezonie 2015-2016 brylował właśnie w tym Wolfsburgu, strzelając także bramkę Realowi Madryt. Bakasteas, teraz Grecy kontrują po błędzie Szwajcarów. Tziolis tutaj już mamy minutę do końca prawie tej drugiej meczu, to szybko to leci ten mecz. Uwaga, Tziolis. Masurus, aj błąd, Rodriguez. Akanji. Już mamy kibice Grec. A tu kibice ze Szwajcarii. Trener Szwajcarów, proszę Państwa, stoi tu. Uwaga. Szansa. Szansa. Może będzie szansa teraz dla... Ale jednak strata piłki. Jest Masurus. Ma szansę do podania dla Giannulisa. Giannoulis, szansa, szansa Giannoulis, Giannoulis! On to pieczętuje! On to pieczętuje! Grecja wygra najprawdopodobniej ze Szwajcarią. 4-2 dla Grecji. Kibice Grecy, szaleństwo! Zobaczcie na ich reakcję. Zobaczcie na ich reakcję. Tak się cieszą kibice z Grecji.
A tak się cieszą Szwajcarzy, którzy są tutaj. To jest trener szwajcarski, grecki. Uwaga, szansa. Szansa, może będzie 4-3. Masurus, może będzie 5-2. No może tutaj jeszcze Grecja ma szansę, jak tak ładnie zakończyła też pierwszą połowę, to czemu nie miałaby zakończyć ładnie połowę drugiej, ale raczej tak nie będzie, bo Szwajcaria przyjmuje piłkę i raczej to będzie taka tylko na otarcie łez akcja, jednak nawet nic z tego nie będzie, bo będzie koniec meczu i Szwajcaria kończy ten mecz na tarczy, przegrywając dwoma bramkami i strzelając też dwa bramki, więc mecz się kończy wynikiem 4-2 dla Grecji. Grecja naprawdę ładnie się zagrała ten mecz. Tak jak stało na Greków, bo Grecy prezentują także na igrzyskach FIFA na mundialu naprawdę ładną grę. Moim zdaniem to jest reprezentacja, której się wszyscy powinni bawić, moim zdaniem. Kluczowa reprezentacja akurat Volta Football. Grecja naprawdę zagrała kapitalny mecz. I ładna akcja Giannoulis. Masuras, Masuras i Giannoulis. Bohaterem w tym meczu. To są statystyki. 12 strzałów Greków, 8 strzałów Szwajcarów. Moim zdaniem lepsza dominacja Grecji w tym meczu. Giannoulis. Tak, Giannoulis. <clears throat> On tutaj strzelił dwa bramki. I dwa bramki strzelił też Giorgos Masouras. Ładnie bronił Waltomilos. Masuras i Giannoulis pod dwa gole mają na tych mistrzostwach jednak. I ten i Szaka wpisali się na listę strzelców, moim zdaniem. Bardzo ładny gol Giannulisa na 3-2. To był bardzo ładny gol, bo ładnie przyciął piłkę i tak dosłownie tak pakował tą piłkę pod słupkiem. Jednak to był gol z bliska wręcz, ale jednak bardzo ładny gol moim zdaniem Giannulisa, najładniejszy w tym meczu na 3-2. Grecja wygrywa nad Szwajcarami. Najlepszą ocenę miał właśnie Dimitris Giannoulis. Ładna gra w obronie i ładna gra, ładnie pomagał zespołowi, ładnie też strzelał bramki, więc moim zdaniem Giannoulis zdecydowanie zasłużył sobie na miana zawodnika meczu. Grecja, Szwajcaria 4-2, a my się z Państwem żegnamy. Zapraszam na dzisiejszy hit Francja-Anglia w Paryżu. Naprawdę ten mecz Mistrzostw Europy, takie mecze Euro kochamy, jaki właśnie dzieje dzisiaj. Ten mecz naprawdę pokazał, jakie jest właśnie Euro. Ja potrafi właśnie tak ładnie zaprezentować siłę futbolu. Koniec meczu, a my się żegnamy. Do usłyszenia i miłego wieczoru. Życzy Karol Wyrzykowski.